Hej ty! Tak, do ciebie mówię. Dlaczego płaczesz nad problemem, który sam cię opuścił? <laughs> Uwielbiam odrzucenie. Jak jestem odrzucana, to ja w, w ogóle nie czuję tego jako problem, że wiecie, że, że płaczę, bo ktoś mnie odrzucił. Nie czuję tego w ogóle jako problem. Czuję to, wiecie jak? Jako błogosławieństwo. Bo większość osób, które, nie wiem, przyczyniły się do jakiegoś odrzucenia mnie, czy jakby zerwania czegoś i w sumie one to zrobiły za mnie. Jestem wdzięczna. Dlaczego płaczecie nad pozbytym się problemem? Dlaczego płaczecie nad mężczyznami, którzy was odrzucili? Bitch. Może to nie było to. Może to nie było to. I powiem wam, że mnóstwo razy będziecie odrzucane i jeżeli za każdym razem będziecie na to patrzeć jak o nie, to ze mną jest problem. Nie. Problem to cię opuścił. A co ja zrobiłam, że on tak... Nic, kurwa. Może, może zrobiłaś to, że skinny legend bitch. Może to jest problemem. Wiecie, ile osób mnie na przykład odrzuciło za to, że czuli się przy mnie insecure? I ja naprawdę nie, nie musiałam nic robić. I to jest też okej. Um, mimo tego, że ta energia, którą, te słowa, które ja mówię do siebie, mówiłam też do nich, ale oni, oni czuli, że nie, że nie dadzą rady handle, handle this. Nie odbierajcie tego jako odrzucenie, bo to nie jest odrzucenie, to jest po prostu oczyszczenie ci po prostu miejsca na nowe rzeczy. To jest oczyszczenie miejsca, to jest jakby te osoby wstały i po prostu tak jakby te osoby przyszły do ciebie do domu i posprzątały za ciebie. Dlaczego nie jesteś wdzięczna za to? Jakby okej, to boli, czasami to boli, ale wiecie, po którymś już razie to już nie boli, tylko zaczynasz być wdzięczna. Zaczynasz doceniać to, że te osoby nie odchodzą bez powodu. Jakby, że na ich miejsce wkraczają nowe osoby. Są czasami ludzie w waszym życiu, którzy nie chcą się z wami przyjaźnić, tylko być wami. I'm gonna say that. Osoby, które nie chcą się z wami przyjaźnić, nie chcą się z wami kolegować, chcą być wami. Wiecie co, prawda jest taka, że nikt nie jest w stanie was podrobić. Nikt nie jest w stanie podrobić waszego umysłu, nikt nie jest w stanie podrobić waszego potencjału, waszej drogi, którą macie do przejścia, bo to jest coś waszego. I każdy ma różne porty, każdy ma inną drogę i chociaż bardzo byś chciał kogoś skopiować i zakładasz maskę innej osoby i zakładasz cały czas maski, to nie jesteś w stanie skopiować innej osoby, chociaż bardzo byś chciał. Bardzo byś chciał.
Bo trudno być sobą w dzisiejszych czasach. Trudno być sobą, skoro nigdy nie czułem akceptacji wobec samego siebie. Jak potem wychodzisz w świat i chcesz być sobą? Tylko problem jest taki, że nawet nie wiadomo jak byś założyła, nie wiadomo jakie maski, nie wiadomo jak sukcesywną osobę byś kopiowała, to i tak nie jesteś w stanie podrobić tej osoby. Nie podrobić mnie. Nikt nie jest w stanie podrobić tego, co ja mówię, co kurwa wyjdzie z mojej buzi, bo czasami to są takie bomby, że ja czasami nawet, wiecie, ja czasami, mnie mój umysł zaskakuje. To dopiero osoby, które są z boku i tak. Są pewne osoby, które chcą patrzeć na ciebie, ale nie chcą cię wspierać. Jest mnóstwo takich osób, które jakby patrzy na wszystko, co dodaje. Nie chce cię supportować, tylko chce wiedzieć, co u ciebie, chce kontrolować to, co się dzieje w twoim życiu. Chce wiedzieć twój drugi ruch. The thing is, nie będzie wiedzieć. <laughs> Jakby ktoś otworzył przede mną następne drzwi i powiedział, nie mogę z tobą tam iść, proszę idź. I bądźcie wdzięczni za takich ludzi, bo oni wam dają realnie szansę, mimo tego, że jakby często te osoby nie mają w zamiarze jakby, wiecie, mm, was porzucić, dlatego że chcą, żebyście mieli lepiej w życiu, ale wy jakby tą wdzięcznością możecie przejść do tego, że faktycznie jakby skorzystacie na tym. Ja jestem ogromnie wdzięczna ludziom, którzy mnie odrzucili, bo gdyby nie ludzie, którzy mnie odrzucili, nie spotkałabym osoby w moim życiu, która ma pure intencji wobec mnie, która jest godna mojego zaufania, która mi życzy dobrze. Nie spotkałabym tego wszystkiego, co teraz doświadczam. Nie, te wszystkie odrzucenia w pracy. Ty pierwsza odrzuciłaś tych ludzi. Ty pierwsza odrzuciłaś tą pracę. Powiedz szczerze, ta praca, z której cię wyjebali, czy chętnie do niej chodziłaś, czy to była praca twoich marzeń? Nie. To dlaczego płaczesz za tym? Czy ten mężczyzna, za którym płaczesz, że cię zostawił, to był mężczyzna, który traktował cię nie wiadomo jak, jak księżniczkę, czy po prostu za każdym razem, kiedy uprawialiście seks, to musiałaś udawać orgazm? Albo zapominał o tym, żeby ci kupić kwiaty? Cały czas musiałaś się prosić o najbardziej podstawowe rzeczy. Musiałaś mu wytłumaczyć, musiałaś białemu mężczyźnie wytłumaczyć, jak działa podstawa empatii. Ty żałujesz, że go nie ma w twoim życiu? Proszę cię. Czy ci, ci, ci znajomi, którzy za każdym razem czułaś, że coś z nimi jest nie tak, nie życzą ci dobrze, te osoby, które za każdym razem, kiedy pokazywałaś siebie i czułaś się dobrze ze sobą, miały miny? Za tymi ludźmi płaczesz? Za tymi ludźmi ty, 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 to jest dla ciebie kurwa strata? Bo jak dla mnie to jest po prostu wygrana w lotto.
Dla mnie to, że nie ma jakichś ludzi w moim życiu, że pewne osoby się odsuwają, to jest dla mnie błogosławieństwo. Bo ja mogę zacząć rzeczy, które ja faktycznie chcę robić. Tak, tak, jest to miłość twojego życia, ale za każdym razem jak miałaś z nim seks, to udawałaś orgazm. Tak. Bo nawet nie wiedział, jak ci dogodzić. Ej, wiecie, ile, ile, ile jest takich historii, że dziewczyny tak robią? I potem płaczą za, tym, za tymi mężczyznami? Sorry, ale twoje ciało pierwsze go odrzuciło. Mogą ci pojawić myśli smutku, żalu. I to jest normalne, że po zakończeniu czegoś musimy trochę, jakby wiecie, trochę to tak pobyć ze swoimi emocjami. Natomiast myślenie o tym i analizowanie, co mogłam zrobić lepiej, to moja wina. Weź się kurwa w garść, weź się kurwa w garść i się zastanów nad tym, co ty w ogóle mówisz do siebie. Twoja wina, bo po prostu byłaś sobą. Twoja wina, bo po prostu dbasz o siebie. Co mogłam zrobić inaczej? Nic. Nic. Tak się miało zadziać. Nic. Twoja wina, twoja wina. Nie. Twoja wina, że ci chłopak zostawił, który nawet nie kupił ci kwiatów przez kilka miesięcy. Co ja zrobiłam nie tak? Mogłam jeszcze więcej mu prać gaci. Co zrobiłam nie tak? Co, co stało się, że te osoby opuściły moje życie? Czy, czy byłam za bardzo, za bardzo tych ludzi wkurzałam tym, że po prostu byłam sobą? Sorry not sorry, bitch! Go away! Ale to się stało dlatego, że zasługuję na więcej. To, to jest moja wygrana w lotto, że ludzie odeszli. I zacznijcie traktować to w ten sposób, a wasze życie zmieni się diametralnie. Będziecie wdzięczni po prostu za wszystko. Wasz świat się dookoła zmieni, bo bycie w, bycie w mindsecie ofiary po odrzuceniu jest bardzo łatwe. To jest najprostsza rzecz, jaką możesz zrobić, ale to nie jest prawda. Czasami warto zmienić, jeżeli chodzi o mindset ofiary, czasami warto spojrzeć z innej perspektywy i zobaczyć, że ty jeszcze nie wiesz, co cię czeka w przyszłości. Ale jeżeli to było coś najlepszego, ale zadaj sobie pytanie, czy te osoby były czymś, o czym marzyłaś? Czy ten chłopak to był coś, to był twój wymarzony mężczyzna, który masz w głowie? I jakby największym, co mogło cię spotkać, bo jesteś młodą osobą i takich ludzi Których zostawiasz za sobą, to będzie po prostu, wiecie co, to będzie nawet nie przystawka, to będzie, yy, ja to traktuję jako, wiecie, jak kelner wam przynosi tą wodę do maczania rąk, to to było to. To nawet nie była przystawka tego, co cię może spotkać w życiu, jak super ludzi poznasz i jak oni jeszcze lepiej cię będą traktować, jak jeszcze bardziej. Ale wiecie, co musicie zrobić? Musicie wyciągnąć wnioski z tego, dlaczego ci ludzie się pojawili w waszym życiu. I jakie były rzeczy, które ci się nie podobały w tej relacji? Jakie były red flagi, które miałaś od początku? Które miałaś od początku w tej znajomości, ale tego nie słuchałaś, bo myślałaś, okej, może te osoby są jakie są, mój mózg mnie kłamie. Nie, twój mózg cię nie kłamie, bo bardzo łatwo rozpoznać ludzi, którzy nie chcą wobec was dobrze. Możesz ukryć dużo słowami, ale twoja twarz powie wszystko. Dlatego ja zawsze, jak coś mi nie pasuje, to zawsze ludzie się śmieją, że ja mam zawsze takie miny. You're joking. Więc to od razu widać. Nie myśl tak źle o tych osobach, ale nie myśl źle o tych osobach w taki sposób. Kurwa! Jeżeli masz pobudki do tego i twój mózg wie, twoje ciało, twój mózg wie wcześniej, bo twój mózg może ci powiedzieć, nie, oni tacy nie są, o, no bez przesady, nie, ludzie tacy nie są na świecie, ludzie tacy są. Ludzie tacy są. To, że ty masz pure intencje wobec innych ludzi, to nie znaczy, że <laughs> oni patrzą na ciebie w taki sposób. A to, że to ukrywają, to już jest inna sprawa. E, więc pamiętajcie, jeżeli jakiś szczur z waszego życia albo szczurzyca odeszła siną w dal, to dlaczego się kurwa nie cieszycie, że w końcu wypłoszyliście szczura z waszego domu i możecie sobie kupić kota, który będzie przychodził i będzie wam siadał na brzuszku i będzie bardziej wdzięczny. A może, wiecie, po tym szczurze przyjdzie książę na białym koniu, bo będziecie przygotowani na szczura i nie będziecie już go wpuszczać. Także pa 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 pa!